W komentarzach pod naszym filmem o tej glebogryzarce superfachowcy zesrali się. Pokaż, jak pracuje na nieruszanej ziemi, ha ha ha. Test na pięknie zaoranej i przygotowanej do filmiku ziemi, idź pan plażę orać. A może tak wziąłbyś na siebie ciężar udowodnienia, że się nie da? Może kupiłbyś swoją maszynę, poświęcił czas, paliwo, teren? No nie, pewnie nie, bo ty jesteś super fachowiec klawiaturowy. No dobrze, zrobimy to za ciebie.
Oto ziemia, która co najmniej 10 lat nie była uprawiana, przerośnięta grubą warstwą korzeni chwastów, od 5 lat tylko koszona. Specjalnie jednak zostawiłem teraz bez koszenia, żeby było trudniej.
I tak ta ziemia, o, tutaj teraz wygląda. Czy jest to lekka robota? Nie, nie jest to lekka robota, no ale taki ciężki grunt.
Cały widoczny tu uprawiany obszar przywróciliśmy do użytku tą glebogryzarką, także pod tunelem.
Klawiaturowi specjaliści powinni być usatysfakcjonowani, wszak uzyskali swoją odpowiedź. A my przy okazji tego pseudotestu odkryliśmy też, że ta maszyna działa na korbkę. Już to demonstruję.